Wiosna, witamina D. Jedziesz na rower i co? Deszcz, witaminy D nie ma.
Ogólnie mnie najbardziej bawi w tym wszystkim to, że cały tydzień miały być deszcze w tygodniu. Chyba raz padało i to chwilę. A najlepsze jest to, że my mamy jechać w sobotę. W sobotę ma być ciepło i z piątku na sobotę deszcz w nocy.
Jebie
Także my wstajemy rano szczęśliwi, że będzie ciepło.
Wiesz sobie krótkie spodenki, jak chcesz.
I wiesz, co jest najgorsze, stary? Że pewnie będzie ciepło, tylko będzie mokro.
No będzie. Pozycja Kaspar, czy się tak. Na skoczka.
Tylko mam większą dupę. Nie mogę się rozgrzać, bo mam kamerę na klatce. Patrz, nie mogę. O, mogę.
Idzie to.
Co?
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 Nie. Kasper rozgrzewa się plując na boki. Bo jakbyście tego nie widzieli, to sobie.
Jakie ja tu jeszcze ćwiczenia mogę zrobić?
No i co zrobisz?
Boli mnie. Widziałeś kiedyś pełny pampers?
Przygotowałem, bo to jest mocne generalnie. Pakowałem się na rower, chyba jak 2 tygodnie temu jechałem. No i była taka historia, że ja mam wszystkie ciuszki takie rowerowe w dolnej szufladzie.
No.
No więc Bartek sobie wstaje, myśli, idziemy na rower. Podchodzę sobie do szufladki, robię tak.
No.
Robię tak. A tu złoto majów wystaje.
<laughs>
Takie kurwa dwa diglety.
Ja myślałem, że Gazprom wyszedł, ale... Nie mogę płakać, bo mi soczewki wypadną.
Ja powiem ci autentycznie się kurwa spłakałem ze śmiechu siedząc przed tą szufladą. Ja mówię, dobra, trzeba wymienić chyba kolejny do utylizacji.
Jak do utylizacji? Wiesz, jak się fajnie łańcuch tym czyści potem. Ja to daję do prania, wyciągam z pralki, mówię, za szmata, ganz dobra.
Szmata ganz dobra.
Ale ładny kossak skład. Jeszcze bym se... Dobra, już się dogrzeję na rowerze. W sensie tu kilka se zrobię skrętoskłonów.
Dobra.
Nie pamiętam, czy to jest tu.
A, to jest chyba jakaś stara linia borsuka? Nie wiem. Ale stamtąd tu zjedziesz. No tu. Ty harknąłeś jak koń? Jedź. Nisko na rękach, puszczasz go normalnie. Udało się.
Ja idę do domu. Ja mam zawał.
Myślę, że tu i tam.
Ja pierdolę, no słucham cię. Tędy do samochodu?
<laughs> Góra jest taka harda.
Ja
Co się stało?
No przecież to był śmierć, zgon.
Góra nieposprzątana ewidentnie.
Ale tego to nie zjeżdżam, ty w pizdę tej klasie.
A ja też chyba tego nie zjadę, nie wiem.
To no jedź, kurwa. Nie, ja to pierdolę.
Góra nieposprzątana. Bartek, niżej jest lepiej, naprawdę. Niżej jest lepiej, obiecuję.
Wygładzane, bez kamieni, kurwa.
No, nie posprzątali chłopaki. Ewidentnie borsuk jest nieposprzątany.
Daj mu, daj mu, daj mu! Dawaj!
Ja! To bunny hopem, tak?
Ta, ta! Tylko ja czekałem na ciebie, żebyś mógł zobaczyć, jak skaczę. O, jakiś chicken. No. Dobrze, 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 dobrze. Zrobiłem to samo, co ty. 1 do 1.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Za bardzo do tyłu. Puść go, puść go!
Ja pierdolę.
Zrobił to.
Nie pierdolą. Powiem ci tak, ja nie mam siły, to jest na chaos robione.
Przepraszam, że cię wziął.
Idę na korzonek.
Na jaki korzonek?
Tu na korzonek.
<laughs> Naprawdę?
Wypisz mi tu ksywkę. I mnie tu zostaw, możesz sobie wziąć ten rower. To był zjazd na chaos.
Ale dobrze poszedł jak na chaos.
No to na chaos, kurwa, ślepej kurze ziarno.
To może chaos po prostu więcej powinien jeździć, a mniej się skupiać. Nie, dobra. Chciałem powiedzieć, że najgorsze już za nami, ale ja mam trochę mało ramu, nie? Ja mogłem po prostu... Garbage collector wyrzucił niektóre rzeczy. Znaczy jest jeszcze jeden zakręt. Nie, wiesz co, zjedźmy tą pożarówką na dół już. Wrócimy się może na ten. Na... <laughs> Wygląda, że jakbyśmy mieli jeździć na motocyklu, nie na rowerze. No, tu tą pożarówką.
Co ty powiedziałeś? Powtórz. I z pełną premedytacją to mówisz i ze świadomością swoich słów.
Tak. Wracamy tą pożarówką.
No poważnie mówię. No tam prosto pojedziemy.
Czemu nie tam?
No bo, no nie, no bez sensu. Bierz rower i jedziemy, no.
Naprawdę?
No.
Czemu?
No bo tak. No nie ma sensu, jak masz się bać i jechać na house.
No, żeby być lepszy, to chyba trzeba.
No tu w prawo potem.
Gdzie? Gdzie?
Tu jedziesz potem w prawo. Tam za tym złamanym drzewem.
Co tu jest początek? Mi bomba rasta?
Tylko zasypana jest trochę, no.
Ale to czekaj, tu między drzewami, nie?
Ta. Nie, bo ja cię tak trochę oszukałem, bo borsuk jest tu w lewo teraz. Teraz ci będzie dobrze. Żartowałem z tym, nie pojedziemy na żadnego cyberka teraz. Jedziemy normalnie borsukiem w dół. To było kłamstwo, tam nie było zjazdu. Ja kłamałem.
Co?
Ty widziałeś ścieżkę, która nie istniała. Tam nic nie było.
No kurwa, tak się zastanawiałem, mówię, jak zjadł. Pierdolę.
No, teraz jest bomba rasta. Gotów?
Nie?
Ale luźnie.
Ja sobie to najadę jeszcze raz górą chyba. Nie, nie musisz. Najwyżej będę miał na kamerze, jak umieram. Tylko proszę nie wyłączaj, jak będziesz dzwonił po GoPro. Jak coś, to baterie są z prawej strony. Problemem jest dojazd do niej, moim zdaniem. I wiesz, jaką miałem taktykę? Dojechać dobrze, a tu puścić na pałę. Tu jest chyba jeszcze taki dziwny zakręt, ale nie pamiętam w sumie. Nie taki diabeł straszny, jak go szforcują. No, to bomba rasta.
Fajny, ale ten twister powiem ci.
Lecisz to, ja to nagram z dołu. Tam się wkładasz, wyginacie, łamiesz kręgosłup, ja nie dzwonię po GOPR, tylko cię zostawiam i w baja.
Człowiek. Ja to mogę, ale to będzie winda w dół.
To chcesz? Ja ci to nagram, poczekaj, ja zjadę i ci to nagram z dołu.
Ale to będzie winda.
Nieważne.
3 hours later.
No i poszedł.
Jaki stres, ty. Pokaż to. Ja już tak mówię, tak, dobra, najeżdżam i lecę, nie?
Ale widziałem, że miałeś taką chwilę zawahania, ale już zauważyłeś, że jest za późno i puściłeś.
Ty, jaki stres to jest dla mnie, nie? Jak się wracasz i najeżdżasz to 5 razy. <laughs> Jak ja się tego bałem.
Szczerze, to ja się dziwię, że ty w ogóle spróbowałeś. Autentycznie.
Kurwa, no ale na nos poszło.
Nie wierzyłem.
Ja też nie.
Ja naprawdę przez długą część czasu myślałem, że to odpuścisz. Jak się zapytałem, skakałeś tam te kamienie? Nie. Ja zobaczyłem to i mówię, nie, to on nie zrobi tego.
Ale za bardzo na nos poszło.
Trochę tak. Przepraszam, że w ciebie nie wierzyłem. Jest mi przykro z tego powodu. Full face nie można motylka puścić.
Można, tylko trzeba rano wstać, no to daleko odpowiedzialność.
Fajne.
Możliwe.
Tak, no.
Dobra. Ale Warun pyta. Jesteś pewien, że ci to jedno, czy deszcz, czy nie?
W tym momencie tak.
Okej.
Teraz to już mogę się wyjebać do buta.
O, ale zamiotło.